Pełnomocnik, legalny sobowtór, a przedstawiciel ustawowy to już zupełnie inna historia. W świecie, w którym nie mamy czasu nawet na odebranie własnego dowodu osobistego, prawo daje nam narzędzie, które brzmi jak coś z filmu science fiction, a jest to pełnomocnictwo. Nie, to nie klon, nie hologram, to legalny sobowtór. To jest człowiek, który może działać za nas, ale tylko wtedy, gdy ma odpowiedni papier. Pełnomocnik, człowiek z mandatem. To nie jest przyjaciel, który zrobi ci przysługę. To ozdoba, której dajesz takie prawo do działania w twoim imieniu. Jak? Ano prosto, mówisz. Ty działaj za mnie, jeśli wszystko jest zgodne z przepisami, może podpisać umowę, sprzedać mieszkanie, załatwić sprawę w urzędzie. Ale uwaga! Bez pełnomocnictwa nawet najbardziej pełnomocna osoba może co najwyżej podać ci kawę. Są trzy typy pełnomocnictw. Ogólne, do codziennych spraw. Można zarządzić, ale nie sprzedawać. Rodzajowe, do konkretnego zakresu działań, a na przykład podpisywanie umów najmu. Szczególne, do jednej precyzyjnie określonej czynności, jak sprzedaż auta czy podpisanie aktu notarialnego. Forma pisemna, ustna, a czasem nawet dorozumiana. Ale jeśli chcesz coś załatwić w urzędzie, bez podpisanego dokumentu jesteś tylko sympatycznym patentem. A teraz druga strona medalu. Przedstawiciel ustawowy. Tutaj nie ma wyboru. Tu działa ustawa. Dziecko ma rodzica. Osoba ubezwłasnowolniona, kuratora. Senior z demencją, opiekuna prawnego. To nie jest relacja oparta na zaufaniu. To system ochrony. Przedstawiciel ustawowy działa, bo musi, bo prawo tak mówi i nie potrzebuje twojej zgody, bo często nie jesteś w stanie jej udzielić. A jakie są różnice? Fundamentalne, bo pełnomocnik wybór, przedstawiciel ustawowy konieczność. Pełnomocnik działa na podstawie twojej woli, przedstawiciel na podstawie przepisów. Pełnomocnictwo można cofnąć, przedstawicielstwa ustawowego nie tak łatwo. Zakres działania? Pełnomocnik to, co mu pozwolisz. Przedstawiciel to, co nakazuje ustawa.
I po co to wszystko? Bo żyjemy w społeczeństwie, które musi jakoś funkcjonować. Nie każdy może być wszędzie, nie każdy może decydować o sobie. Pełnomocnictwo daje nam elastyczność, przedstawicielstwo ustawowe bezpieczeństwo. A jeśli myślisz, że to cię nie dotyczy, poczekaj, aż będziesz musiał odebrać czyjś dowód, sprzedać czyjeś mieszkanie albo podpisać umowę w imieniu babci. O, wtedy przypomnisz sobie ten materiał i może nawet uśmiechniesz się pod nosem. To był materiał o pełnomocnikach i przedstawicielach ustawowych. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam na mój kanał Przemysław Goranin, także do moich grup facebookowych Nieznajomość prawa szkodzi, Akademikon Strefa Wiedzy, EduPublika Goranin Edukuje oraz grupy motywacyjnej Masz w sobie wartość. Dziękuję. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog. Zachęcam także do subskrypcji mojego kanału, do udostępniania znajomym, bo ta wiedza ma służyć także ludziom. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.